Historica Part one, Yichmi Goagodania.
Hejka siostra, dodać cię na moją grupkę?
No spoko, możesz mnie dodać.
Okej, już cię dodaję. Elo wszystkim, ogólnie dodaję moją siostrę.
Nai.
Ja pierdolę, co drzesz tak mordę.
Omger takaka dodaj ją.
Tak, dodaj ją.
Nie.
U Kaunik Max X D D one two three, Dodaje du Groupie U Kaunika Mala S five du Groupie.
Hejka wszystkim. Hejka.
Hejo.
Hej!
A no hedge.
A ty, kolego, się nie przywitasz?
Po pierwsze, nawet nie chciałem, żebyś była na tej grupie, a po drugie, najlepiej się do mnie nie odzywaj.
Xbakasita, Alana Winia.
Stary, ona jest mega wrażliwa.
Idź ją przeproś.
No właśnie, idź.
Jezu, no dobra, już pójdę.
Part two, Prajnij two, Prison Namnij Mazi, Tenser Dashek, Robium to two.